Witam Was. Jak to na mnie przystało, dzisiaj również wtargnę z kamerką do trzech różnych sklepów, do H&M-u, Bershki i do Primarka. Więc będziecie mogli sobie obejrzeć urywki ze sklepów, jak także moją gębę od czasu do czasu, która będzie Wam mówić przybliżone ceny, jakie możecie znaleźć w takich sklepach. Dlatego zapraszam serdecznie. Wszyscy chyba kiedyś byliście w H&M-ie, więc może zaczniemy od tego sklepu, byście od razu mogli porównać sobie ceny w Polsce i ceny w Anglii. Więc podam wam przykładowe przedziały cenowe różnych ubrań. Jak na przykład t-shirty możemy znaleźć od 2 do 10 funtów, to też zależy od ich jakości i zaawansowania, no ale to chyba wszyscy wiemy. Na przykład bluzy możemy znaleźć od 15 do 30 funtów, nieraz nawet taniej, kiedy na przykład teraz były wyprzedaże zimowe, ceny naprawdę szły o 50%. Jeśli chodzi na przykład o kurtki zimowe, letnie, wiosenne, to też zależy od sezonów, dlatego takie wiosenne dostaniemy za około 15 funtów, zimowe, jak na przykład płaszcz, za około 50, a spodnie, dżinsy to raczej około 30 funtów, ale za to różnego rodzaju gładkie spodnie możemy znaleźć za 20. Nie chcę oczywiście Wam pokazywać na sobie, ani przymierzać, bo nie chcę być jak jakaś vlogerka modowa. Daleko mi do tego. No, mam nadzieję, że się dobrze bawicie w tych sklepach. Lecimy do następnego. Teraz witam Was w Primarku. Primark to taki bardzo duży, trzypiętrowy, popularny sklep w Anglii, w którym jest bardzo tanio. Ubrania są oczywiście gorszej jakości niż te w H&M-ie, ale można znaleźć bardzo fajne, takie jakby ubrania specjalne, czyli dedykowane jakimś konkretnym wydarzeniom, albo są z konkretnych firm, jak na przykład Disneya, albo z Guinnessa. Możemy kupić z takim wielkim browarem Guinnessa na klatce piersiowej, więc bardzo fajna sprawa i takie coś na przykład kosztuje nas 5 funtów. W ogóle t-shirty najtańsze możemy znaleźć za 2, od 2 funtów do 6. W tym 6 to kosztuje właśnie te bardziej z lepszą jakością. Na przykład bluzy, no to tylko 10 funtów, kurtki około od 10 też do 15, 16 funtów, może maksymalnie 30 funtów, coś takiego. No, fajny przedział. <laughs> A jeśli chodzi o spodnie, to Od 10 do 30 zwykle. Macie wszystko na ekranie, więc jakbyście byli zainteresowani dokładniejszymi cenami, to umieszczę jak zwykle linki do sklepów niżej. Lecimy dalej. Jesteśmy teraz w ostatnim sklepie, czyli Bershce. Tutaj ceny są bardzo fajne i ubrania są jeszcze lepsze. Dlatego warto się naprawdę do niego wybrać, bo on nie jest drogi. Na początku myślałem, że to dla jakichś bananów, czy coś a la Lacoste'a albo Zara, ale naprawdę są tam bardzo tanie, fajne rzeczy. Więc ceny ubrań są bardzo podobne jak w H&M-ie, zresztą teraz widzicie. Możecie sobie porównać oczywiście. Najfajniejsze dla mnie są tam bluzy albo koszule. To można naprawdę znaleźć za około 10-20 funtów. Jeśli chcemy kupić porządny płaszcz na zimę albo porządne kurtki, to nie wydamy więcej niż 50 i to naprawdę będzie bardzo, bardzo dobra kurtka. Możemy tam również kupić buty. Ja kupiłem moje futrzane za 40 funtów w promocji, więc warto się tam wybrać. Jak będziecie w Anglii, to naprawdę polecam. To by było już wszystko na dzisiaj. W ogóle taka ciekawostka, nadaję teraz z Polski. To jest mój pokój. Przynajmniej tutaj nie ma grzyba, tak jak w Anglii, ale o tym jeszcze wspomnę. Odcinki będą ogólnie częściej niż ostatnio, bo będę miał teraz bardzo dużo wolnego czasu. Więc zapraszam do oczekiwania i do śledzenia mojego profilu na Facebooku. Także na razie.
Who cares? You love it. I don't really need to know what you do.